Siemanko, ja jestem Milan i witam Was w kolejnym materiale odnośnie moich nowych singli zespołu Rammstein i w dzisiejszym materiale przedstawiam Wam póki co ostatni singiel, jaki posiadam z Rammsteina, a mianowicie jest to singiel Rammstein Mann gegen Mann. Singiel. Oczywiście singiel jest nówka, w folii nieotwarty. No i w sumie tu na samym początku tego filmu chciałbym Wam pokazać, że ten singiel posiada tutaj naklejkę w prawym górnym rogu. Ja oczywiście sobie tą naklejkę zostawię, umieszczę ją w swoim takim odpowiednim miejscu, gdzie przeznaczam te wszystkie naklejki. Oczywiście też tu przed nagrywką sobie leciutko naciąłem tego singla, żeby mi było teraz łatwiej otworzyć go, żeby nie tracić czasu. No i co? Mamy singla, bardzo ładny. Tak się prezentuje z przodu. Mamy tutaj Tilla Lindemanna oraz tu innych członków zespołu Rammstein. Tak się prezentuje singielek z boku. Napisane Rammstein Mann gegen Mann oraz numery tego singla. Ok, ostrość złapało. Proszę bardzo. No i tak się prezentuje tył okładki. Mamy tutaj cztery piosenki, a mianowicie te piosenki są takie: Mann gegen Mann, później kolejna piosenka będzie Mann gegen Mann, jakiś mix. Nie będę tego Wam wszystkiego czytał. Jeżeli chcecie sobie to na spokojnie przeczytać, zróbcie sobie po prostu w tym momencie pauzę. Kolejna piosenka, trzecia będzie to Mann gegen Mann, jakiś remix oraz czwarta piosenka będzie to Ich Will Live Video, jakiś festiwal Denimes. Bardzo ciekawe, czyli wychodzi na to, że na tym singlu jest jeden utwór z koncertu, no bo tu jest napisane w końcu live, tak przynajmniej to rozumiem. No ale dobra, zobaczymy. Kiedyś posłucham tego singla, będę wszystko wiedział. Moi drodzy, otwieramy sobie kolejnego singla. Tego paprocha jeszcze do kosza wyrzucę. Otwieramy sobie kolejnego singla, ostatniego, tak jak wcześniej Wam powiedziałem, no bo na chwilę obecną nie mam więcej singli. Ja praktycznie już z Rammsteina mam 100%, ale seria się nie kończy, bo mam też pokupowanych dużo albumów właśnie z Rammsteina i nie tylko, ale to się po prostu dowiecie z czasem, jakie to są albumy. Mogę Wam zapewnić, że ja albumy wszystkie mam z Rammsteina, tylko że po prostu Dokupiłem sobie edycję podstawową, bo ja posiadam praktycznie wszystko limitowanego. Także stwierdziłem, że fajny smaczek po prostu też będzie mieć edycję podstawową. Ale to kiedy indziej, bo w dzisiejszym odcinku mamy temat właśnie singla Ich Will. Przepraszam Was, Mann gegen Mann. No ale Ich Will też jest na tym singlu. Ok, muszę sobie to ostrożnie ściągnąć, żeby tej naklejki sobie tutaj nie uszkodzić. Ja sobie chyba to natnę nożyczkami, bo coś mi tutaj blokuje. Będzie po prostu łatwiej. No i pięknie poszło. Tego paprocha dam sobie na bok. Później po filmie sobie tą naklejkę wytnę, taki kwadracik. Ona zostaje, bo jest dla mnie bardzo ważna. No i dobra, moi drodzy, mamy to. Ładny bardzo singielek, oczywiście wersja digpackowa, czyli ta kartonowa. To Wam pokazywałem wszędzie mniej więcej, jak wygląda wcześniej. Także myślę, że możemy sobie zaglądnąć do środka teraz. No i uwaga, uwaga. Tada! Mamy tutaj fajne tło w tym singlu, a jest to mianowicie z teledysku właśnie Mann gegen Mann. Tutaj te zdjęcie. No i mamy oczywiście płytę. Płyta prezentuje się w taki oto sposób, czarna. Mamy tutaj pewnie Tilla Lindemanna, aczkolwiek nie wiadomo, bo ta twarz jest tak jakby troszkę zamazana. Oczywiście nasz standardowy plusik z Rammsteina, Mann gegen Mann. No bardzo fajny singiel. Oczywiście producent jest Universal, jak to zazwyczaj, w sumie zawsze. No i fajny taki singielek, no leci do kolekcji, prawda? Bardzo ładny. Nówka, tam nie pamiętam ile dałem za niego, chyba dwie stówki ponad, jakoś tak. No i tak to wygląda. Bardzo ładny, taki mroczny. Dominuje tutaj zdecydowanie kolor czarny. Bardzo ładny singielek. Oczywiście takiego czegoś nie miałem w swojej kolekcji, takiego singla. No i tyle. Moi drodzy, kończymy sobie ten materiał. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. A ja co? Zapraszam Was na otwieranie kolejnych płyt, tylko to tym razem nie będą to single, a będą to albumy. Nie będę Wam mówił teraz, po prostu wpadajcie na kolejne materiały, jakie dla Was przygotowałem.
Ale co do singli, no to zamykamy póki co temat, bo wszystko otworzyłem na chwilę obecną i nie posiadam na razie właśnie tutaj singli. Na razie przynajmniej, chyba że coś wyjdzie nowego, albo po prostu dokupię jeszcze takie braki, których tam nie mam, ale to jest raptem 2-3 single na krzyż, także to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Hejo!